Nieraz słyszymy słowa, że msza święta sprawowana jest w jakiejś konkretnej intencji. W Kościele katolickim istnieje długa i czcigodna tradycja, zgodnie z którą wierni proszą swoich kapłanów o odprawienie mszy świętej w konkretnych, określonych intencjach. Zwyczaj ten, dobrze rozumiany w minionych pokoleniach, zdarza się jednak, że nie tak powszechnie dobrze rozumiany dziś. Czym są intencje mszalne? Zostań ze mną na kanale Apostolatu Najświętszego Serca i posłuchaj o wielkiej wartości intencji mszy świętej. Po co intencje na mszy świętej? Msza święta uobecnia wśród nas tajemnicę śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Nie ma większej modlitwy znanej ludzkości. Msza święta jest doskonałą ofiarą Syna Bożego złożoną Ojcu. Ofiarując mszę świętą w określonej intencji, kapłan modli się do Boga, aby owoce odkupieńczej ofiary Chrystusa zostały zastosowane w wyrażonej intencji dla duchowego i doczesnego dobra danej osoby bądź osób. Kto może ofiarować intencje podczas mszy świętej? Każdy katolik może ofiarować mszę świętą w jakiejkolwiek dobrej intencji. Podczas mszy świętej możesz połączyć swoją modlitwę z intencją kapłana lub możesz ofiarować swój własny udział we mszy świętej w osobistej intencji. Czym różni się intencja osobista od intencji kapłana podczas mszy świętej? Wyświęcony kapłan ma szczególną rolę jako wyświęcony sługa Kościoła. Ofiarując mszę świętą, kapłan działa in persona Christi capitis, to znaczy w osobie Chrystusa, głowy mistycznego ciała, którym jest Kościół. Dlatego Kościół od dawna naucza, że szczególne łaski można uzyskać, gdy kapłan odprawiający mszę świętą poświęca ją w określonej intencji. Za kogo można ofiarować mszę świętą? Msza święta może być ofiarowana za każdego lub za dowolną liczbę osób żyjących lub zmarłych, z pewnymi wyjątkami. Osoby te nie muszą być katolikami, ale ofiara nie może wywołać zgorszenia wśród wiernych. Nie może być składana w intencji, która obraża uczucia chrześcijańskie. Możesz również prosić o ofiarowanie mszy w intencji prywatnej, jeśli nie chcesz, aby nazwisko danej osoby zostało opublikowane. Czym są ofiary mszalne? Zwyczaj składania ofiary kapłanowi, gdy prosi się o ofiarowanie mszy świętej w konkretnej intencji, rozpoczął się od tego, że ludzie płacili za utrzymanie księdza w dniu, w którym ofiarował mszę świętą w wybranej przez nich intencji.
Kapłan mógł otrzymać tylko jedną ofiarę mszalną dziennie, więc wierni ofiarowywali wystarczająco dużo, aby utrzymać go na ten dzień. Gdy wyżywienie księży jest opłacane przez parafie, w których posługują, ofiara mszalna zapewnia tym kapłanom dochód, który mogą poświęcić na inne rzeczy, a kwota ofiarowana jest według uznania osoby proszącej o intencję mszalną. Pamiętaj, nikt nigdy nie kupuje ani nie sprzedaje mszy świętej. Kiedy wspieramy kapłana, który ofiaruje mszę świętą w naszej intencji, nikt z nas nigdy nie płaci za mszę świętą. Zapłata za każdą mszę świętą została ofiarowana raz na zawsze przez Jezusa Chrystusa na krzyżu i to właśnie z jednej doskonałej, zbawczej ofiary Chrystusa msza święta czerpie łaskę, gdy mówimy o świętej ofierze mszy świętej. Jak prosić księdza o odprawienie mszy świętej w Twojej intencji? Możliwości jest kilka w zależności od parafii. Przede wszystkim warto jest zapytać o to samego proboszcza. W dzisiejszych czasach prośbę o intencję można wysłać przez stronę internetową parafii. Dobrze jednak skontaktować się bezpośrednio z kapłanem, jeśli zależy Ci na indywidualnej intencji w celu ustalenia terminu. Jeśli zależy Ci, aby ofiarować mszę świętą za spokój czyjejś duszy, za zmarłego, pamiętaj, aby dodać świętej pamięci przed podanym imieniem i nazwiskiem osoby, o której intencję prosisz. Inne intencje obejmują prośby o potrzebne łaski bądź intencje dziękczynne za łaski już otrzymane. Jeśli chcesz prosić o odprawienie mszy świętej za kogoś, kto nie chce, aby jego imię i nazwisko pojawiło się w biuletynie parafialnym, zawsze możesz prosić o intencję prywatną, wtedy pojawi się informacja, że jest to intencja prywatna lub w intencji Panu Bogu wiadomej. Jeśli preferujesz konkretną datę, a nie jest ona dostępna, msza święta w Twojej intencji zostanie odprawiona w najbliższym dostępnym terminie. Jeśli wolisz inny termin, wskaż go. Dlatego też najlepiej osobiście kontaktować się z kapłanem. Ja z własnego doświadczenia wiem, że intencje mszalne zwykle są podawane co tydzień w biuletynie parafialnym. Z pewnością znasz słowa wypowiadane podczas mszy świętej przez kapłana. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wierni wtedy odpowiadają: niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
A więc o jaki pożytek chodzi? W pierwszej kolejności łaski spływają na osoby żywe lub zmarłe polecane w intencji tej mszy świętej. Natomiast druga grupa to uczestniczący we mszy świętej, w sposób szczególny kapłan ją sprawujący i ci, którzy w pełni w niej uczestniczą, czyli mogą przyjąć komunię świętą. Potem wierni, nie będący w stanie łaski uświęcającej. Trzecią i ostatnią grupę stanowią wierni, tak żywi, jak i zmarli, pozostający w łączności z Kościołem, choćby we mszy nie uczestniczyli, a nawet pozostawali w grzechu ciężkim. Intencja mszy świętej indywidualna. Mówimy o niej wtedy, gdy kapłan sprawuje jedną mszę świętą w danej intencji danego dnia o konkretnej godzinie. Intencja mszy świętej zbiorowa ma miejsce, gdy kapłan sprawuje jedną mszę świętą w kilku intencjach, na przykład msza święta zbiorowa za zmarłych. Intencja mszy świętej gregoriańska. Intencję taką sprawuje się codziennie przez trzydzieści kolejnych dni. Można je ofiarować tylko za jednego zmarłego. Wraz z moją żoną praktykujemy zamawianie intencji mszalnych za siebie nawzajem, na przykład w dniu urodzin czy w rocznicę naszego ślubu. To wielka łaska. Chrystus złożył ofiarę z siebie samego na krzyżu, by przez nią zbawić świat. Sam Chrystus ofiarowuje siebie podczas każdej mszy świętej, umierając i zmartwychwstając w naszych potrzebach. Dał sobie przebić swoje najświętsze serce, abyśmy ja i ty mieli życie wieczne. Nie ma większego daru na ziemi niż Eucharystia. Chcę Ci przypomnieć, że za osoby wspierające apostolat Najświętszego Serca odprawiane są msze święte w każdy piątek. Msza święta odprawiana w Twojej intencji to wielki dar duchowy. W Eucharystii uobecnia się jedyna ofiara Chrystusa, podczas której zostało przebite Jego najświętsze serce. Ofiarowanie mszy świętej w jakiejś intencji to bez wątpienia największy dar duchowy, jakim możemy kogokolwiek obdarzyć. Dołączając do rodziny Najświętszego Serca, stajesz się aktywnym apostołem Serca Bożego, a w Twojej intencji odprawiana jest msza święta w każdy piątek. Zapraszam Cię, aby w tym wyjątkowym czasie, gdy obchodzimy trzysta pięćdziesiątą rocznicę objawień, na nowo i świadomie zanurzyć się w nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Niech pomoże w tym nowenna do świętej Małgorzaty Marii Alacoque, która przez te dziewięć dni pojawia się na kanale Apostolatu Najświętszego Serca.
We wspomnienie świętej Małgorzaty Marii zostanie odprawiona msza święta w intencjach wszystkich darczyńców i wspierających apostolat Najświętszego Serca, a także osób, które trwają ze mną w tej nowennie i wysłały swoje intencje. Już teraz możesz wysłać swoją intencję przez stronę internetową apostolatu. Link do strony znajduje się w opisie tego filmu, tutaj na pasku. Wchodząc na stronę, kliknij w odnośnik Wyślij intencję, a zostanie ona dołączona do mszy świętej we wspomnienie świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Do rodziny Najświętszego Serca możesz także dołączyć teraz poprzez link dostępny pod tym filmem. Wchodząc na stronę w w w kropka apostolat najświętszego serca kropka p l, tam znajdziesz też zakładkę Rodzina Najświętszego Serca. Dziś pierwszy piątek miesiąca. Ja już zaplanowałem Eucharystię. A ty?